Dzisiaj przedstawię Wam grę, która w naszym domu już dostała przezwisko Musztardy, ponieważ jej nazwa kojarzy się właśnie z francuską musztardą. No i w sumie jest to nawet połowicznie trafione, ponieważ gra planszowa DonŻon, jak Dijon, jest oparta o serię francuskich komiksów o tym samym tytule. A ogólnie jest to saga, która parodiuje wielkie klasyki heroicznego fantasy. W tym jednak filmie dzisiaj przedstawię Wam zarówno zasady gry DonŻon, jak i nasze wrażenia po kilku rozgrywkach. I też zobaczymy sobie i porównamy to do Keep the Heroes Out, ponieważ gdzieś w internetach już mogliście natrafić właśnie na takie porównania. A czy te porównania są celne bardziej albo mniej, no to zobaczymy w tym filmie, tak samo jak to, na ile osób grało nam się lepiej. Na samym początku jednak, zanim zaczniemy, to przypominam o lajkach w ciemno, żeby nakarmić oczywiście algorytmy oraz dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione dungeon crawlery, lochoszlajacze, ponieważ mamy w planach taką właśnie topkę lochoszlajaczy. No i oczywiście chcielibyśmy znać waszą opinię, wasze propozycje, żebyśmy też mieli porównanie do tego, co my znamy. No chcemy wiedzieć, jakie tytuły są ogólnie tak szerzej znane i lubiane. No bo wiadomo też, my jesteśmy tylko ludźmi i nie jesteśmy w stanie zagrać w absolutnie wszystko, więc szykujemy taką topkę, więc dajcie znać w komentarzach. No i dobrze, także jak ten wstępniak mamy za sobą, to teraz zapraszam Was na krótki opis gry DonŻon, no i przede wszystkim informacje, jak w to grać. DonŻon więc będzie to rywalizacyjna gra dla od 2 do 4 graczy, w której będziemy wcielać się w zarządców lochów, rywalizujących o jak najlepsze zaspokajanie wymagań naszego zwierzchnika. W tym celu zapraszamy z okolicznych bagien, lasów i otchłani zapomnienia potwory do naszych lochów. Są to przeróżne paskudy, wampiry, szkielety, pająki, smoki czy nawet koziołki, matołki, tutaj nazywają się capcarapami. Będziemy te potwory przemieszczać pomiędzy korytarzami i komnatami, aby wypełnić jak najlepiej cele punktowania na koniec gry, ale także będziemy je wysyłać z komnat do czeluści zapomnienia, aby aktywować pracowników naszych lochów. Ci zapewniają mikstury, zapraszają specjalnych VIP-ów do lochów oraz odpalają bardzo mocne efekty przeciwko naszym największym wrogom, czyli chciwym bohaterom najeżdżającym podziemia. A im więcej poszukiwaczy przygód będzie pałętać się po naszych lochach, tym mniej punktów zdobędziemy na koniec gry. Cała rozgrywka będzie rozpoczynać się począwszy od pierwszego gracza, no i będzie toczyła się w turach, podczas których musimy przejść zawsze przez kilka różnych etapów. Pierwszym etapem będzie sprawdzenie, czy na lesie bądź na bagnach jest po co najmniej 5 potworów. Jeśli nie, dobieramy kartę zagrożenia. Taka karta może określać efekt związany z grupami poszukiwaczy przygód, którzy najeżdżają nasze lochy. Mogą się oni pojawiać na wejściu do naszych podziemi lub przesuwać się do kolejnych dalszych komnat. Jeśli taka grupa, taki żeton dotrze do naszego biura, czyli do ostatniej komnaty, musimy dobrać żeton kary z minusowymi punktami na koniec gry. Karta zagrożenia określa także, jakie potwory pojawią się w lesie bądź na bagnach, aby uzupełnić grupę.
A jeśli znajduje się tam też czaszka, taka karta ląduje do puli zagrożenia. Jeśli w takiej puli kart zagrożenia jest tyle co graczy, dobieramy wtedy kartę gospody, która zapewnia kolejne najazdy na i tak już najbardziej oblegane lochy, albo daje nagrodę dla tych z graczy, którzy mają u siebie najmniej bohaterów. Następnie w kolejnym kroku, o ile wcześniej aktywowaliśmy kafel naszego zarządcy, a dzieje się to w momencie, gdy w jego biurze znajdzie się 5 potworów, możemy skorzystać z jednej z trzech dostępnych mocy. Dobieramy wtedy znacznik kary z góry naszego stosu i umieszczamy go na wybranej opcji. Sens tych akcji, co robimy z danych symboli, to w ciągu tego filmu oczywiście się dowiecie, więc teraz nie będę o tym mówić, a teraz przejdziemy sobie od razu do rekrutacji. Aktywny gracz wybiera w tym momencie jedno z trzech miejsc na planszy z posiłkami potworów. No i dobiera jednego bądź dwa potwory, ale tego samego typu, tego samego koloru i umieszcza je na wejściu do swoich lochów. Następnie taki gracz otrzymuje tyle ruchów, ile potworów wybranego przy rekrutacji typu ma u siebie w całych lochach, włącznie z dobranymi właśnie potworami. Każdy ruch gracz może wydać, aby poruszyć dowolnego potwora pomiędzy pomieszczeniem a korytarzem, no i vice versa. Ruchy można wydawać dowolnie według naszego uznania. Po poruszeniu potworów będziemy mogli odpalić efekt jednej z czterech komnat, ale kosztem tego będzie odesłanie jednego z potworów wybranej komnaty do otchłani zapomnienia, czyli jak pamiętacie jednego z trzech miejsc rekrutacji. No i teraz, co robią dane komnaty, jeśli użyjemy potwora z niej? Pierwsza zapewni nam jedną z trzech mikstur z rynku. Mikstury często zapewniają nam nowe potwory z puli ogólnej bądź z otchłani zapomnienia, ale także przemieszczanie pracowników po komnatach czy usuwanie bohaterów. Druga komnata pozwoli zaprosić VIP-a do naszego lochu i wybrać jego kartę. Na karcie przedstawiony jest efekt, który taki VIP będzie zapewniać. I znowu, może to być związane z dobieraniem nowych potworów lub na przykład z usuwaniem bohaterów. Dobieranie VIP-a wiąże się też z jedną bardzo fajną rzeczą, ponieważ dobieramy jego mipelek i jest to kolejny inny rodzaj potwora, który także będzie mocno nam usprawniać punktację końcową. Efekt trzeciej komnaty zapewnia aż 7 dodatkowych punktów ruchu, które oczywiście przydadzą się, aby lepiej poustawiać potwory w naszych komnatach. Czwarty pokój jest to efekt związany z kartami miecza przeznaczenia. Dobieramy w ciemno jedną kartę, która może zadziałać nie tylko na nas, ale także na naszych współgraczy. No i najczęściej, najgęściej właśnie te karty będą skutecznie czyścić bohaterską zarazę z naszych podziemi. No i po opcjonalnym i oczywiście dobrowolnym aktywowaniu dowolnej z komnat, kolejny gracz będzie rozpoczynać swoją rundę. Jeśli na lesie i na bagnach nie ma po 5 potworów, dobiera on wtedy kartę zagrożenia. Jeśli jest tam po co najmniej 5, no to wtedy nie dobiera, przechodzi do rekrutacji i co dalej to już oczywiście wiecie. No i tak oczywiście gramy do momentu, aż 100 z naszych kart zagrożeń się skończy i wtedy będziemy mogli przejść do końca gry, czyli do zliczenia punktów. Jeśli chodzi o liczenie punktów, no to będziemy patrzeć na kafle punktowania, które Wybraliśmy bądź wylosowaliśmy sobie przy przygotowaniu gry, ale także będziemy liczyć różne potwory. Do tego też przechodzę. Każdy kafel punktowania, a jest ich po dwa dwustronnych kafli na każdego potwora, właśnie są związane z danym potworem i po prostu działają inaczej. Dla przykładu smoki będą głównie musiały pilnować skarbów znajdujących się w komnatach. Pająki lubią, gdy towarzyszy im konkretny inny potwór, a wampiry dla przykładu mogą punktować, jeśli będą znajdowały się nie w komnatach, a w korytarzach. Czyli dla każdego typu potwora, oprócz szkieletów, będą cztery różne warunki punktowania, czyli cztery różne potwory i każdy z nich cztery różne warunki punktowania. Możliwe kombinacje policzcie sobie. Ale właśnie punktowanie to nie tylko te kafle. Dodatkowe punkty też zapewnią nam komnaty, w których mamy co najmniej cztery różnego typu, różne rodzaje potworów. Ale nie zapomnijmy też o dobranych wcześniej żetonach kary, czy bohaterach, którzy pałętają się po naszych lochach. Te żetony ci bohaterowie odejmują nam punkty. Jeśli chodzi o bohaterów, to tym więcej odejmujemy punktów, im dalej im się udało wyeksplorować nasze lochy. Oczywiście będzie wygrywać gracz, który zdobył najwięcej punktów. No i tak ogólnie, w dużym skrócie, wyglądałyby zasady gry DonŻon. A teraz przejdę do krótkiego podsumowania naszych wrażeń. I po pierwsze, nie wiem czy najważniejsze, ale po pierwsze będzie to klimat i oprawa graficzna tej gry. I tutaj muszę przyznać, że komiksów z tego świata, z tego uniwersum IP no nie czytałem, zapewne czytać nie będę, ale podoba mi się to podejście do takiego żartobliwego rodzaju hero fantasy, właśnie od drugiej strony, czyli że to my jesteśmy tymi złymi, to my jesteśmy tymi potworami. To, co mi się podoba też, to styl, w jakim to wszystko jest przedstawione. Jest taki bardzo lekki i żartobliwy. To nie są straszne, przerażające potwory. Niektóre wipy na swoich kartach przypominają mi nawet pewne postaci z ulicy Sezamkowej. No, ma to być żartobliwe, prześmiewcze i takie właśnie tu jest. Dlatego to połączenie klimatu, grafik, komponentów, ponieważ mamy też, jak widzieliście na przebitkach, bardzo dużo drewnianych mipelków, które wyglądają na planszy świetnie, pomimo tego, że no nie są jakoś przesadnie wielkie, no mi tutaj bardzo pasuje. Być może z samymi mechanikami, mechanizmami jest to bardzo luźno powiązane, no i nie czujemy tego, że odpieramy ataki bohaterów, że bronimy tych lochów, że walczymy z najeźdźcami, tak jak to robimy w wspomnianym na początku Keep the Heroes Out. Ale uważam, że wrzucenie tego typu gry w inny klimat niż, wiecie, zwierzątka, przyroda, kolorowe kafelki i tak dalej, jest tu swojego rodzaju odskocznią od pewnych trendów, co tak ogólnie w pełnym rozrachunku uważam zdecydowanie na plus. No jak już porównałem sobie klimat do tych mechanik, nawiązałem do tego, no to teraz przejdziemy do tych mechanik. Co trzeba powiedzieć na samym początku? DonŻon to jest gra logiczna, to jest gra w układanie zestawów i grup elementów w różnych kolorach, aby zapunktować jak najwięcej. I przede wszystkim na taką rozgrywkę musimy tutaj się nastawić.
Okej, są pewne rzeczy, które wpływają właśnie na taki klimat i powiedzmy to mówią, że to może być dungeon crawler, że musimy usuwać tych poszukiwaczy przygód, tych bohaterów, ponieważ za nich dostajemy minusowe punkty, no ale wiecie, te żetony na przykład absolutnie nie wpływają na stan potworów w naszych lochach. Powiedzmy, w jednej komnacie możemy mieć 10 różnych wampirów czy smoków, a bohaterowie i tak nic sobie z tego nie robią i przechodzą dalej, kiedy wyjdzie odpowiednia karta zagrożenia. I trochę tego mi właśnie tutaj brakowało. Brakowało mi czegoś takiego w stylu minimalnej liczby potworów, które blokują przejście bohaterów. Dla przykładu szkielety, tak? Szkielety nie mają przypisanych do siebie płytek punktowania, przynajmniej nie w tym moim tutaj pudełku. No więc one, jasne, liczą się do punktowania na koniec, wspomagają to, ale akurat szkielety mogłyby tutaj działać jako taki mur na tych bohaterów. No fajnie by to mogło zadziałać. No ale zostawiając już to gdybanie, co by było gdyby, my nie jesteśmy autorami, my nie jesteśmy twórcami, nie robimy gier, więc tylko możemy sobie oczywiście gdybać, no to powtarzam. Nastawiając się na to, że to jest gra logiczna, w której mamy co prawda niewiele akcji, to będzie to swojego rodzaju wyścig w rozmieszczanie potworów, aby zapunktować jak najwięcej. Nie jest to jednak oczywista zagadka, ponieważ szybko zauważymy, że jest tutaj bardzo krótka kołderka w tym, jakie chcemy dobierać potwory i które cele będziemy musieli realizować. Nie będziemy mieć czasu, żeby dobrze zapunktować z każdego możliwego celu, z każdego rodzaju potwora. No i z jednej strony chcemy dobierać ten sam typ potworów, ponieważ za to otrzymujemy dużo więcej ruchów. No jasne, że lepiej jest zrobić 7, 8, 10 kroków potworami, żeby lepiej poustawiać je wszystkie po komnatach, ale z drugiej strony, jeśli po naszym zamku pałętają się same wampiry, no i niewiele więcej, to z innych punktacji dostaniemy guzik. Dlatego tak bardzo mi się to spodobało, czyli nie powiedziałbym, że super ciężkie, ale naprawdę fajne wybory, czyli muszę się zastanowić, co jest na rynku, co chcę dobrać, ile da mi to ruchów i co w związku z tym będę mógł zapunktować. Czasami były takie sporadyczne przypadki, że ktoś zawieszał się nad swoją akcją, ponieważ zanim obliczył, czy dobranie konkretnego typu potwora da mu tyle i tyle ruchów, że starczy mu na ten plan, że po prostu ten jego misterny plan, wszystko co sobie ułożył w głowie, po prostu kliknie. Czy będzie liczył, że jak dobierze inny kolor potwora, to zrealizuje wtedy może jakieś inne cele z punktowania. I tutaj muszę przyznać też, że efekty te, które odpalamy z komnat, bardzo wspomagają też to takie myślenie strategiczne, taktyczne, logiczne, ponieważ czasami dojście nieco zbędnym potworem do jakiejś komnaty odpali efekt, no a wtedy z miksturki czy z VIP-a może uruchomić się całkiem niezły silniczek, który koniec końców zapewni nam sporo więcej punktów. Pod akurat tym względem, czyli takiej jakby zagadki logicznej, to DonŻon jest naprawdę świetny i powiem Wam szczerze, że u nas dużo lepiej przyjął się na 4 graczy. Gdy ja sam grałem z Mary, mieliśmy mieszane uczucia akurat odnośnie kart zagrożeń.
Ja na początku gry szybko pozbyłem się kilku grup bohaterów, dlatego później każde odpalane zagrożenie z gospody albo dowalało jeszcze bardziej w Marię, albo dawało mi jakiś bonus. No i to w trakcie gry ten efekt, no to była taka kula śnieżna, to pogłębiało się coraz bardziej. Na 4 graczy balans w tych zagrożeniach był zdecydowanie lepszy. Pojawia tu się więcej kart, też takie karty bez negatywnych efektów. No i wtedy czujemy, że usuwanie poszukiwaczy przygód, ok, jest tutaj też kluczowe, jest ważne, ale nie ma takiego wrażenia, że tylko jednej osobie się dostaje, że tylko konkretny jeden gracz jest disowany, a tylko jeden gracz jest nagradzany. Jeśli natomiast miałbym cokolwiek tutaj wspomnieć o regrywalności, jak chętnie będziemy do tego siadać znowu i przede wszystkim w jakich okolicznościach przyrody. No to oczywiście na zmienność rozgrywki, jak mogliście zauważyć, ma wpływ ten taki miks losowości, jeśli chodzi o nasze zagrożenia i potwory, które będą pojawiały się w puli oraz różnych celów związanych z punktowaniem. I okej, jeśli chodzi o te kafle punktowania, to jasne, mogłoby być ich troszeczkę więcej, ale ogólnie wydaje mi się, że no też powtórzę się, że nie chce mi się liczyć, ile tutaj jest różnych kombinacji, a z pewnością trochę tego jest, więc każde takie rozstawienie nowe podejście do tej gry na pewno będzie nam zapewniało też różne możliwości rozstawiania potworów i kombinowania, jak my powinniśmy je skutecznie porozstawiać, żeby realizować kilka tych celów, kilka kafelków naraz, żeby ciągnąć wiele srok za jeden ogon w tym samym momencie. Jeśli chodzi o czas rozgrywki, to DonŻon jest tutaj raczej taką grą szybką. Wydaje mi się, że mała godzinka z hakiem na 4 graczy, więc pewnie nie będzie to danie główne na jakiś taki, wiecie, wieczór planszówkowy, ale raczej aperitif albo coś na drugą nóżkę, no to właśnie w takiej konfiguracji u nas to się naprawdę bardzo dobrze sprawdziło. Jako więc szybka gra logiczna, przy której trzeba trochę przemyśleć każdy dobrany do naszej puli element i połączenie zarządzania nimi, żeby odpalać jak najlepsze efekty, zdobyć jak najwięcej punktów, no też z takim dodatkowym walorem w postaci nieoczywistego tematu, parodii, fantasy czy jakichś tam filmów grozy, no to DonŻon działa tutaj bardzo dobrze i nam sprawił bardzo dużo przyjemności. Nie będzie to jednak gra, w której czujemy, że bohatersko, a raczej nie bohatersko, tylko potwornie, bo jesteśmy potworami, a nie bohaterami, będziemy odpierać ataki poszukiwaczy przygód. No tego nie czujemy. Nie ma tutaj wrażenia, że będziemy z nimi walczyć, ale, co mówiłem już w tym filmie, nie o to tutaj chodzi. Temat ten, jasne, żeby wskazywał na coś takiego, ale to nie jest dungeon crawler. Jeśli chcecie mieć wrażenie wspólnej obrony lochów przed bohaterami, no to powinniście bardziej patrzeć w stronę Keep the Heroes Out. Jeśli jednak chcecie konkurować, mieć taką fajną zagadkę logiczną z rozmieszczaniem komponentów i liczeniem punktów, w takim fajnym klimacie, to DonŻon będzie zdecydowanie dla Was. I to, proszę Państwa, było wszystko. To była moja opinia o grze DonŻon. Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu CzachaGames, czy pierwszy raz dziękuję wydawnictwu CzachaGames, ponieważ to właśnie Czacha będzie wydawać już całkiem niedługo tę grę U nas w Polsce. Także dziękuję za podesłanie na chwilę na ogranie tego egzemplarza. Dziękuję przede wszystkim Wam za to, że oglądaliście ten materiał. Pamiętajcie, żeby podrzucać w komentarzach Wasze propozycje lochoszlajaczy, czyli oczywiście dungeon crawlerów. No i co? Na dzisiaj to by było wszystko. Jeszcze raz dzięki wielkie za to, że tutaj byliście, że oglądaliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, hej!